A więc szukacie laptopa dla ucznia. No i szczerze mówiąc, ja się Wam w ogóle nie dziwię. Historia współczesna nas uczy, że to może być jednak niezbędny dodatek do repertuaru takich narzędzi, z których korzysta na co dzień młoda osoba po to, aby móc się uczyć, aby móc w ogóle czasem uczestniczyć w lekcji. Dlatego komputer jest niezbędny, poza tym może też posłużyć do różnych przydatnych rzeczy, czy to oglądania filmów na YouTubie edukacyjnych, czy to spotykanie się ze znajomymi po to, aby oczywiście zakuwać. Ogólnie laptopa warto mieć. Jeżeli szukacie sprzętu, który wytrzyma przez kilka lat, nie tylko w pracy multimedialnej, takiej typowo, czyli przeglądarka czy pisanie tekstów, ale również w jakichś lżejszych gierkach, to powinny Was zainteresować modele, o których dzisiaj będę mówił. Zapraszam do materiału. A muszę Wam jeszcze powiedzieć, że ten materiał powstał przy współpracy z Media Expert. Także dlatego właśnie wszystkie linki prowadzą akurat do tego sklepu. To na początek pogadajmy sobie o najdroższym z modeli i tak będziemy lecieć od najdroższego do najtańszego. Myślę, że każdy znajdzie coś na własną kieszeń. Dobra, no to Asus VivoBook. Co jest z nim w ogóle ciekawego? Warto zacząć od tego, że to jest model z matrycą OLED. Tak, producent zdecydował się na zastosowanie tutaj technologii diod, które można włączać niezależnie, co oznacza, że da się uzyskać faktyczne czernie, a w praktyce też oczywiście oznacza to, że fajniej będzie wyglądał ten obraz. Model ma podobnie jak reszta w tym filmie ekran 15,6 cala, to jest taki złoty środek pomiędzy rozmiarami laptopa pod kątem przenoszenia, a wygodą korzystania z niego, no bo 15 cali to jest akurat już wystarczająco, żeby bez problemu sobie pooglądać film, albo bez problemu też jakkolwiek pracować z dokumentami, chociażby odrabiając prace domowe. Sercem urządzenia jest procesor Intela i5 11 generacji, który jest z tego co czytałem całkiem sensowny przy różnych tam użytkach. Czy to chociażby przy lekkiej obróbce filmów Full HD, czy przy lekkiej obróbce różnego rodzaju zdjęć. Tutaj nie będzie problemu, żeby dziecko mogło się rozwijać w jakimkolwiek tam kierunku multimedialnie by chciało. Tym bardziej, że jest tutaj też zintegrowana karta graficzna, więc także można tutaj zagrać różne starsze albo mniej wymagające lub po prostu odpalone na niższych ustawieniach graficznych gry. Miłym dodatkiem jest to, że jest tutaj 16 GB RAMu, także nie zabraknie go do tego, co zwykle dziecko może robić, to znaczy do przeglądania chociażby Google Chrome. Ja mam taki nawyk, że otwieram masę różnych kart w przeglądarce i przy 8 GB RAMu to jednak jest pewien problem, jak się już odpali więcej niż 20, ale przy 16 żadnego problemu nie ma, także jeżeli wasze dziecko podczas chociażby nauki cierpi na właśnie taki syndrom nadmiernej ilości zakładek i kart, to w sam raz dla niego wybór. A, tak szybko, bo wspominałem jeszcze o tym, że to jest całkiem przenośny sprzęt, dzięki temu, że jest 15-calowy, no to on jeszcze dodatkowo, warto wspomnieć, waży tylko 1,7 kg, przez to jeszcze łatwiej będzie go zapakować do plecaka i wziąć ze sobą chociażby do szkoły albo na posiadówę ze znajomymi. Jest też podświetlona klawiatura, więc bez problemu taki młody człowiek będzie mógł również wieczorami pracować przy tym laptopie. Ogólnie wybór jest dość ciekawy, zwłaszcza ze względu na matrycę OLED, która powiedzmy sobie szczerze jest po prostu szpanerska. Druga propozycja jest bardzo porównywalna tak naprawdę do poprzedniej, bo to też jest Asus VivoBook.
W zasadzie płaci się mniej głównie ze względu na to, że jest inna matryca. Tam był OLED, a tutaj jest matryca IPS, również 15,6 cala, także bez problemu tutaj nie ma jakichś większych problemów z czytelnością jakiegoś tam oglądanego tekstu czy filmu. Jest również ten sam procesor, także spokojnie prognozuję, że przez najbliższe lata poradzi sobie na pewno z różnymi zastosowaniami multimedialnymi. Bez problemu na takim komputerze będą działały różne przeglądarki, pakiety Office, czy chociażby różne podstawowe programy do edycji fotografii, albo i mniej wymagające gry. Fajnie, że jest tutaj zachowana ta ilość 16 GB pamięci RAM, no bo tak prawdę mówiąc to różnego rodzaju programy stają się coraz bardziej ramożerne, no i dobrze, że jest, niż żeby potem trzeba było dokładać. Natomiast niektóre laptopy również pozwalają na to, aby dokładać RAM, chociaż nie wiem do końca, czy ten pozwala. Jest tutaj również sporo różnych portów USB. To zresztą dotyczy w zasadzie wszystkich modeli w tym zestawieniu, że nie poskąpiono na możliwych wejściach, także i zmieści się pendrive, i zmieści się dysk twardy. W tym przypadku jest również USB typu C. Fajną rzeczą, której nie wspomniałem w przypadku poprzedniego modelu, ale on też to miał, jest czytnik linii papilarnych. Dzięki temu dużo szybciej, łatwiej, po prostu wygodniej można sobie włączyć komputer, no bo nie trzeba przeklikiwać się przez te wszystkie hasła itd. itp. Natomiast to jest po prostu bajer, który na pewno spodoba się takiej młodej osobie. Miłym dodatkiem jest również czytnik kart microSD, dzięki czemu bez problemu można sobie zrzucić różne dane, chociażby z aparatu, jeżeli w aparacie macie adapter i kartę microSD, albo chociażby też z telefonu. Myślę, że to jest naprawdę spoko opcja dla młodej osoby, która po prostu potrzebuje sprzętu do takich podstawowych rzeczy, a także do jakiegoś tam lekkiego gierkowania. Trzecią z propozycji jest Acer Aspire 5. I to jest kolejny model wyposażony w ten sam procesor, więc praktycznie te same możliwości pod kątem pracy z przeglądarką, czy chociażby też pracy z różnymi programami multimedialnymi. Bez problemu uczeń dzięki temu komputerowi będzie w stanie sobie chociażby przygotować jakąś prezentację, będzie w stanie pracować w Excelu, będzie w stanie przygotowywać naprawdę długie wypracowania, albo nawet obrabiać zdjęcia. To jest także laptop, który poradzi sobie z jakimiś mniej wymagającymi grami, jakieś tam platformówki pokroju Celeste, czy chociażby Simsy. To spokojnie da radę. Zasadnicza różnica jest taka, że ten model ma tylko 8 GB RAMu, a nie 16 jak poprzednik. Natomiast to też nie jest aż taki duży problem, chyba że ktoś otwiera naprawdę dużo kart w przeglądarce, no ale to można się też po prostu nauczyć zapisywać takie rzeczy w zakładkach ulubionych. Stąd zresztą wynika niższa cena, więc wiecie, coś za coś. A to jest ciekawy model, bo na przykład wykonano go z aluminium. I swoją drogą, pomimo tego, że jest wykonany z aluminium, przez co na pewno łatwo się nie zegnie podczas przenoszenia w plecaku, to jest też dość lekki, waży zaledwie kilogram i 65 setnych, co w praktyce przełoży się na to, że nawet młodzieniec lub młoda kobieta, dziewczyna mniejszej postury Nie będzie narzekała lub narzekał na to, że musi przenosić taki laptop do szkoły albo do znajomych. Warto podkreślić jeszcze kilka rzeczy. Przede wszystkim jest tutaj matryca IPS, również 15,6 cala, a IPS przekłada się na to, że są po prostu lepsze kąty widzenia, no i lepsze kolory niż w przypadku TN-ów. Ma to znaczenie podczas oglądania filmów, ma to również znaczenie podczas jakiejś tam amatorskiej obróbki grafiki. Podoba mi się też to, że jest tutaj oczywiście obecna podświetlana klawiatura, dzięki czemu można korzystać z laptopa bez problemu po zmroku, chociaż ja akurat polecam włączyć też sobie jakąś lampkę tam w tle, żeby jednak nie męczyć tych oczu. Na zakończenie kolejny Acer Aspire, tylko że tym razem trójeczka. Potrafi kosztować od 1990 zł do 2400, czyli ogólnie to jest po prostu budżetowy model. Natomiast to jest model, który też nadaje się praktycznie do wszystkiego. Mamy tutaj przede wszystkim nieco inny procesor niż w przypadku poprzednich. Tym razem AMD Ryzen 5 3500U. No i tutaj jednak będzie to słabsza propozycja niż tamten Intel 11 generacji, ale nadal wystarczająca do różnego rodzaju pracy, czy to w Office bez zacięć, czy to przeglądania internetu. Mamy też nieco mniej pamięci RAM, 8 GB, natomiast faktycznie to warto powiedzieć, że da się w tym urządzeniu rozszerzyć pamięć RAM, więc jeżeli w przyszłości będziecie chcieli jakoś tam synowi lub córce podkręcić komputer, no to nie będzie nic stało na przeszkodzie, aby jednak dorzucić tę dodatkową kość. Chyba 12 GB jest maksymalnych. Podobnie jak w przypadku wszystkich modeli w tym filmie, jest tutaj preinstalowany Windows 11, jest też dysk twardy SSD 512 GB. To nie jest najwięcej, ile by można zmieścić, natomiast 512 GB spokojnie wystarczy na różnego rodzaju notatki czy zdjęcia, a fakt, że jest tutaj sporo różnych portów USB, sprawia, że bez problemu można też na stałe w domu na przykład podłączyć sobie chociażby dysk twardy, przenośny z jakimiś dodatkowymi rzeczami, na przykład filmami. Wyświetlacz to IPS, rozmiary oczywiście 15,6 cala, no i co jeszcze warto wspomnieć? Aha, procesor ma zintegrowaną kartę graficzną, więc nie powinno być tutaj jakichś większych problemów z graniem w lżejsze gierki. Warto też podkreślić, że oczywiście jest tutaj wbudowana kamera, jest wbudowany mikrofon, to jest sprzęt, który poradzi sobie spokojnie zarówno ze zdalnymi lekcjami, jak i różnymi spotkaniami ze znajomymi w rzeczywistości wirtualnej. Przy tym, o ile poprzednie modele były wyposażone w moduł Wi-Fi 6 do łączności bezprzewodowej, to ten ma moduł Wi-Fi 5. Natomiast to nie jest jakiś większy problem, tym bardziej biorąc pod uwagę fakt, że jest tutaj też wejście ethernetowe, dzięki czemu jeżeli wasz nastolatek lub wasza nastolatka będą wymagali jednak więcej internetu, jakiejś większej prędkości, bez problemu puścicie im po kablu ten internet. Ogólnie to jest propozycja w niższej cenie, która spokojnie wystarczy do nauki na następne kilka lat. To by było wszystko. Dajcie znać poniżej, który z tych modeli wybieracie, czy jakiś w ogóle wam wpadł w oko, no odezwijcie się w tych komentarzach. Czekam na was tam, czekam również na naszych social mediach, to znaczy na Facebooku, na grupie Testerzy Wideotestów, na Instagramie, na TikToku oraz oczywiście w kolejnych filmach. Także do zobaczyska, no i powodzenia w tym roku szkolnym. Cześć!